Witam Was wszystkich, moi drodzy, na kanale Maciek i Tata.
Tak.
Dzisiaj jest wieczorne strzelanie. Mamy taki produkt. Rakieten klasa Kal, Kal, Kal A.
Craig Raketen. Chyba, bo tu cena zasłania, ale okej.
Tu mamy informację.
FRW11S Rakata, kategoria F2, 13,2 grama na 6 sztuk. Tak, 6 sztuk.
6 sztuk.
Certyfikat Funke. A oczywiście dostaliśmy to od sklepu Fajerwerkishop, więc dziękujemy za przesłanie tego produktu do testu.
Tu mam.
Cena 8,30, 2,20 euro, nie wiem. No, coś takiego. Zobaczymy.
Zobaczymy, jak to strzela. Zobaczymy, czy to nam będzie fajnie. Zapraszamy Was do oglądania.
Mhm.
Syneczku, mój najdroższy.
No.
Oj, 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 trochę za dużo tak.
Masz to. A tamto mi oddaj.
Już.
Tylko nie skracaj lądów.
No nie skracam.
Zobaczymy.
Wow.
O!
Fajne! Fajne!
No.
Jak screamy.
Powiedzmy.
Screamy. Kim i screamy. U. Pyk. No.
No.
Pudełeczko. Super!
Takie powiększone te, jak one miały? JR04 czy JR09? Te piszczki od Jorga. Taka powiększona wersja.
Nie za głośne.
No. 6 sztuk. No.
Za te pieniążki
Dlaczego tego nie wtykasz do końca? Jakby się wywaliła, to co?
nie wywali się. Snobiskier za nią. Dobra.
Pyk, fajne.
No,
Mnie się spodobały.
do zabawy.
No pa. Za te pieniądze chłop, wybijajcie, kupujcie. 6 sztuk. Dużo hałasu, dużo pisku. Ładny rozbłysk.
Oczywiście dla fanów pisku, no bo jak ktoś nie lubi pisku, no to wiesz.
Dla fanów. Z nami jest nasza żona, bo ona kocha pisk, więc kurczę, jest z nami dzisiaj gościnnie, z nami żona. Przywiozła nas. <clears throat> To byłoby na tyle, moi drodzy. Sami ocencie. Za te pieniądze warto kupić. Bądźcie z nami, subskrybujcie, komentujcie.
I widzimy się w następnych odcinkach.
A my was kochamy.
Siema!
Nazra.